Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Andrzej i bardzo lubię ptaszniki. Jeżeli ty też je lubisz, bądź nienawidzisz, no to koniecznie rozważ subskrypcję mojego kanału, na przykład żeby hejtować. Dzisiaj zaaranżuję te dwa terraria o wymiarach dziesięć na dziesięć na dwadzieścia centymetrów dla ptaszników nadrzewnych i w jednym zamieszka Tapinauchenius sanctivincenti, a w drugim Caribena versicolor. Także lecimy z intro. Zanim zmienię kadr i zacznę aranżować, to jedno ogłoszenie parafialne. Nadal nie zgłosił się autor tego komentarza. Bardzo Cię proszę, zgłoś się do mnie poprzez Facebooka lub Instagrama Ósmej Łapy, bo jeżeli nie zrobisz tego, no to będę musiał chyba wybrać kogoś innego. A tego pewnie byśmy nie chcieli. Z ogłoszeń parafialnych to wszystko. Jest jeszcze jedna ciekawostka. Widzicie pewnie to straszne akwarium, które za mną stoi. Jako że nikt nie chciał go ode mnie odkupić, postanowiłem, że zrobię eksperyment i przerobię je na paludarium. Takie z roślinami i może coś tam będzie żyło. Nie wiem, wentylacja jest taka sobie, no bo to akwarium, ale może przerobię górną płytę i coś z tego będzie. Zobaczymy. To będzie taki eksperyment i już niedługo e, pojawi się seria filmów właśnie e, taka eksperymentalna. Także jeżeli jesteście zainteresowani, to dajcie mi znać w komentarzu, będę wiedział, jak szybko mam zacząć projekt. E, Będzie mi towarzyszyć sklep Exotic Leszno, który no, stwierdził, że chętnie mi pomoże, także ja jestem bardzo wdzięczny i oczywiście z tej pomocy skorzystam. I w sumie to tyle, jeżeli chodzi o ciekawostki. Teraz mogę spokojnie przejść do aranżacji tych dwóch terrariów. Dobra, jesteśmy na stole, mam wszystko przygotowane, to znaczy się pewnie o połowie rzeczy zapomniałem jak zwykle, ale no to już chyba się przyzwyczailiście. Jaki jest plan? Mam pistolet na klej, mam dużo ścinków różnych kory i z tych ścinków chcę zrobić ścianki, potem wleci torf, jakaś kryjówka i trochę mchu. Nie będzie tutaj żywych roślin, bo te ptaszniki i tak je zamordują, także to nie ma sensu. Natomiast chcę zrobić fajną wizualnie ściankę, która będzie przyciągała wzrok. Także co? Zaczynam. Klej na gorąco już mi się tutaj rozgrzewa i wszystko będzie zaraz ubrudzone. Także nie ma co czekać. Terraria są mokre, bo oczywiście myłem je na ostatnią chwilę, jak zwykle. Teraz muszę na szybko przemyśleć, jak ja chcę to zrobić. Mam tutaj takie fajne zielone kawałki i pewnie z nich skorzystam. Wszystko będę kleił tutaj klejem na gorąco.
Czyli zrobię sobie tutaj takie puzzle. Mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie. No ale zobaczymy. Mm-hmm. Jakoś tak wstępnie sobie wszystko porozkładam. Może będzie to jakoś wyglądać. Trochę jak składanie puzli. Czy coś z tego wyjdzie? Nie wiem, zobaczymy. Zrobiłem wstępnie zarys szkieletu ścianki. No i teraz będę kombinował, poupycham mech w te szpary pozostałe. Może to zacznie jakoś wyglądać. Mam taki kawałek mchu. No i zobaczę. Może jakoś to wyjdzie. Oczywiście jest to jeden wielki eksperyment i być może zaraz wszystko będzie musiało wylądować w koszu. Tego nie wiem, ale lubię eksperymentować. Dobra, jeszcze jeden kawałek tutaj, bo mi się tu nie podoba ten fragment. I w zasadzie udało mi się uzyskać coś takiego. Hmm. Wygląda interesująco. Mi się podoba. Mam nadzieję, że Wy też. Dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie. E, ok, to lecę z drugim terrarium. Zrobię ściankę dokładnie w ten sam sposób. Czyli ponownie zaczynam od wstępnego ułożenia kawałków kory. Dobra, drugie terrarium ma wstępnie ukształtowaną ściankę. No i teraz co? Poprawki yy, przy pomocy mchu. Wezmę sobie pomocne narzędzie, czyli pensetę i będzie mi dużo łatwiej umieścić mech w różnych zakamarkach. Przynajmniej tak mi się wydaje.
Dobra. I druga ścianka wygląda tak. Wydaje mi się, że jest spoko. Tak prezentują się obydwie ścianki. Dajcie znać, czy coś takiego według Was ma sens. Mi, szczerze powiedziawszy, nawet się to podoba. Dobra, przechodzimy do kolejnego etapu budowy e, tych terrariów. Ja tutaj umieszczę zwykłe, czyste włókno kokosowe. Nie będę robił drenażu, ponieważ nie będzie tutaj żywych roślin. No te pająki i tak by to zniszczyły i ten drenaż i tak by wykopały i wywaliły na zewnątrz. Także robienie go tutaj po prostu nie ma sensu. Także wsypię czysty torf, to znaczy się włókno kokosowe, nie torf, przepraszam. Bo już kiedyś dostałem za to ochrzan od kogoś i słusznie. To jest włókno kokosowe. Ok, i oczywiście cała ścianka została już pobrudzona. Brawo ja. Ale trudno się mówi. Dobra. Nie pożałuję tego torfu, bo e, Tapinauchenius zwłaszcza lubi sobie kopać. Caribena na szczęście nie, ale lubi za to wilgoć, więc wrzucę trochę więcej torfu, ponieważ mnie często nie ma w domu. No to duża ilość torfu e, wpływa pozytywnie na wilgotność w pojemniku. Powtarzam to samo w drugim zbiorniku. Może uda się zrobić to bardziej ostrożnie, bardziej ostrożnie, ostrożniej i nie zapaćkać całej ścianki. Ok, mam już torf w terrariach. No to teraz można pomyśleć o jakiejś kryjówce dla pająków. Co ja tutaj mam? Mam taki fajny kawałek tuby korkowej. Ona jest za wysoka, więc zrobię to tak. I teraz zobaczę. Dobra, tu myślę, że będzie całkiem spoko. Tutaj nie, to będzie za małe. Ale mam drugi kawałek, fajnie porośnięty porostem. Porośnięty porostem. Mniejsza z tym, jest fajny. I co by tutaj umieścić? No nic, chyba tyle. Podejrzewam, że wersji i tak zapajęczynuje cały ten pojemnik, a Tapinauchenius wszystko zawali torfem z pajęczyną. Także Cała moja robota i tak psu na budę, ale trudno się mówi. Tapinauchenius będzie w tym terrarium, tak mi się wydaje, bo tu jest taka bardziej rozbudowana ta tuba korkowa, także on sobie będzie mógł zrobić w środku fajniejszą kryjówkę. Wersji dostanie ten, wersji dostanie to szkiełko, bo ona i tak pewnie zrobi sobie gdzieś tam gniazdo na górze. Także ja tutaj dla Tapinauchenius sanctivincenti dosypię jeszcze trochę torfu, żeby pająk miał w czym kopać. Ptaszniki z rodzaju Tapinauchenius, podobnie jak te z rodzaju Psalmopoeus, bardzo lubią kopać. A niby nadrzewne. Zresztą zobaczcie sami. Tak wygląda pojemnik zaaranżowany przez ptasznika Tapinauchenius sanctivincenti. Także widzicie sami, nie za bardzo jest się po co starać. Ok, mamy już terraria w takim mniej więcej stanie. I co? Trzeba by po prostu je teraz wykończyć. Do detalingu użyję, tak jak już mówiłem, mchu w takich płatach. I po prostu go tutaj powciskam. O tak na pałę, że tak nieładnie powiem. I u jednego, i u drugiego ptasznika. Dobra, wydaje mi się, że wystarczy. Wygląda to tak. W jednym i tak w drugim. Mi tam się podoba taki nieład artystyczny. Dobra, zobaczę jeszcze, co mam do detalingu. Odrobina szczypta, dosłownie Jungle Earth, jak we wszystkich moich terrariach. Dobra, wystarczy. I wisienką na tor torcie, torfie chciałem powiedzieć, ale nie, nie na torfie. Wisienką na torcie będzie, o, po takim listku. Kurczę, duże te listki. Zrobimy po kawałku listka. Hm. Kurczę, no troszkę brakuje tu jakiejś żywej roślinki, ale niestety to już nie miałoby najmniejszego sensu. Caribenie myślę, że jeszcze wrzucę coś takiego i nawet mi się to podoba. Zobaczcie, całkiem spoko, prawda? Mi się tam podoba. No dobra, terraria są zaaranżowane, to była dosyć szybka robota. O, lubię takie szybkie roboty. Mi się nawet całkiem podobają. E, myślę, że teraz pora na najciekawszą część e, zabawy, czyli wpuszczanie ptaszników.
Przekładanie rozpocznę od ptasznika Caribena versicolor, ponieważ wydaje mi się, że będzie mniej problematyczna niż Tapinauchenius. O. I wydaje mi się, że grzecznie przejdzie do nowego domu, ale to się jeszcze okaże, bo oczywiście ptaszniki e, robią sobie to, co chcą, a nie to, co my chcemy, żeby robiły zazwyczaj. O, no dobra. Skoro już wyszła, to rzućmy na nią okiem.
Carpet, I go for a ride. Stitches bleeding. But as I turned around, you were already gone. I was away from home.
Śliczna jesteś, ale idź już do swojego nowego mieszkania. Nie w tę stronę, młoda damo.
Just like the ticking of time, rumbling, feeling, wondering could this be right? What's it meaning? So when you said you're mine, I was already gone. I was away from home.
Dobra, Caribena versicolor jest w nowym domu. To teraz pora na drugą przeprowadzkę, prawdopodobnie bardziej wesołą. Będzie to Tapinauchenius sanctivincenti. Podejrzewam, że tutaj już nie będzie tak słodko i potulnie.
No, ale zobaczymy, co nam pokaże Tapinauchenius. To są bardzo, bardzo szybkie ptaszniki. O, i chyba mamy wylinkę, proszę Państwa. Trafiliśmy idealnie. Super. Jest ptasznik, jest wylinka, także może pójdzie gładko. Zobaczymy. Tutaj muszę być bardzo, bardzo delikatny, no bo jak wiecie, pająki po wylince bardzo łatwo uszkodzić. O, ale chyba ktoś tu nie zamierza opuścić swojego lokum, ale być może nam się to uda łatwiej niż się spodziewałem. No, ziomeczku, dawaj. Nie, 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 nie tu. Nie tutaj. No dobra, nie będzie tak łatwo. Bo pająk nie chce opuścić swojego domu, nawet jeżeli jest za mały. No, wyłaź. No już, już, już. Ciach, idealnie. No i mamy od razu wejście do kryjówki. W sumie tego się spodziewałem. Szkoda, nie zobaczyliśmy w sumie go nawet za dobrze, ale nie ukrywam, że nie chcę go tutaj wyciągać, pokazywać wam go na siłę, ponieważ no tak jak mówiłem, pająk jest po wylince, więc nie będę go tutaj za bardzo męczył. Bardzo się cieszę, że no, udało się gładko przełożyć. Kolejny dzień, kolejny sukces. <laughs> Tu jest wylinka, także już całkiem pokaźny podrostek. Zaaranżowałem dzisiaj dwa terraria. Mi się one podobają. Co prawda ścianki były robione metodą bardzo improwizacyjną, ale co, efekt się liczy, a efekt mi się podoba. Także dajcie znać, co wy o nich myślicie. I udało się też przeprowadzić dwa ptaszniki. Caribena versicolor, która była mega fajna, potulna, zresztą jak to caribena versicolor, i Tapinauchenius sanctivincenti, który mm, całe szczęście wyliniał i dzięki temu gładko przeszedł, nie było problemów, nie było ganiania, ucieczek i tego typu cyrków, które zapewne miałyby miejsce, gdyby ptasznik nie był świeżo po wylince. Pewnie niektórzy z Was zaraz powiedzą, o, przekładał pająka zaraz po wylince, mógł mu zrobić krzywdę. No, ale nie przesadzajmy, ja nie rzucałem tym pająkiem, byłem bardzo delikatny i krzywda się mu na pewno żadna nie stała. No też pająki to nie są oczywiście wydmuszki, także nie są z porcelany. Na pewno taka rzecz nie jest w stanie ich skrzywdzić. Ok, to w dzisiejszym odcinku byłoby na tyle. Na koniec serdecznie dziękuję moim wspierającym. Jeżeli ktoś ma jeszcze ochotę wesprzeć kanał Ósma Łapa, to zapraszam, link znajdziecie w opisie. A pozostałym dziękuję za oglądanie, za poświęcenie czasu i zapraszam do kolejnego odcinka już za tydzień. Życzę wszystkim miłego wieczoru, trzymajcie się, cześć!